Kariera prokuratora Żółcia, odcinek kolejny. Biskup Tomasz powiedział do niego: Oj, jakiego dobrego prokuratora mi przywiozłeś. Mądry i uczynny. Już mi mówił o nim marszałek Rzepa, gdy odpoczywaliśmy chwilę na Dominikanie, ale nie sądziłem, że to tak dobry człowiek. Nichucki się uśmiechnął. To dobrze, że ojcu się podoba, bo jest szansa, że niedługo zostanie prokuratorem generalnym. Sam prezes ponoć dobrze go ocenił. Żółciowi z dumy aż dech zaparło, ale po chwili Nichucki wziął ojca Tomasza pod ramię i zabrał go z powrotem do premiera. Mieli dyskutować kolejną transzę pomocy państwa na budowę przez fundację biskupa dyrektora farmy wiatraków na Bałtyku. Żółć słyszał o tej fundacji jako o jedynej w Polsce zarejestrowanej jako wiecznie przynależąca do fundatora, a nie jak pozostałe dożywotnie. Ponoć dzisiaj wyświęcony biskup nie bardzo wierzył we własną śmierć. Żółć wyszedł na korytarz, gdzie spotkał Stonowskiego czekającego na posłuchanie o biskupa dyrektora. Podszedł do niego i zapytał: Panie ministrze, a niech pan powie, te manifestacje opozycji to poważne są? Stonowski spojrzał na niego i rzekł: Gdyby się oni zjednoczyli pod jakimś sensownym programem, to na taczkach by nas wywieźli. Ale ciągle się kłócą i ciągle radykalizują. Już wiele razy mieliśmy więcej szczęścia niż rozumu. Nas manifestacje nie obalą, ale nas mogą obalić demonstracje plus zbliżające się wybory. Wówczas może być krucho. Mamy jednak nadzieję, że stary coś poradzi, bo on zawsze dawał radę coś wymyśleć. Żółć zerknął na niego z niepokojem. Perspektywa, że dobro i uczciwość mogłyby stracić władzę, wydawała mu się mało realna, ale też i przerażająca. Partia opanowała wszystko, ale ludzie coraz bardziej odczuwali kryzys ekonomiczny we własnych kieszeniach. Już nie przekonywały zapewnienia puszczane w telewizji, że rozwijamy się szybciej niż inni. Coraz większy rozziew między rzeczywistością a propagandą powodował coraz gorsze nastroje. Gdy przechadzali się pięknym korytarzem, do Stonowskiego podszedł Klemens Marchewa, szef struktur dobra i uczciwości w nowo utworzonym województwie łomżyńskim.
Poprawił marynarkę, która ledwo się dopinała na wielkim brzuchu, a pomiędzy guzikami tej marynarki widać było owłosioną skórę. Chwycił Stanowskiego za ramię i powiedział: przecież prosiłem pana ministra, przekazywałem, że mój kuzyn jest człowiekiem wielkiego zaufania i jego praca w centrali policji znacząco usprawniłaby naszą walkę z przestępczością. Tak, panie pośle, wycedził Stanowski, ale ten pana kuzyn, a raczej trzeci mąż kuzynki, ma wykształcenie jedynie podstawowe, a jedyną pracą, jaką wykonywał, była praca kierowcy w leśnictwie. Jak ja mogę go dać do centrali policji? Gdybym miał jakąś spółkę Skarbu Państwa albo agencję, albo chociaż bank państwowy, ale policja musi być sprawna, bo od jej sprawności zależy nasz los, zakończył. Panie ministrze, brak godnej pracy jest demoralizujący. To człowiek do szpiku kości lojalny, a pan wie, że jak jednego z naszych zostawimy na lodzie, to inni mogą pomyśleć, że nie warto się do nas przyłączać. Więc niech pan to załatwi, a posłowie ziemi łomżyńskiej zawsze będą z panem. Po tych słowach Marchewa wcisnął Stanowskiemu kopertę z CV do kieszeni i pochylił się nad nim, próbując coś jeszcze powiedzieć. Żółć jednak nic nie usłyszał, bo w tym momencie zadzwonił jego telefon. Dzwonił szef Służby Ochrony Narodu. Panie prokuratorze, mamy wypadek niedaleko Tarnobrzegu. Samochód pani wicepremier Genowefy Purchawy został uderzony przez cywilne auto. Niestety w aucie zginęły dwie osoby, w tym dziecko. Czy mógłby pan prokurator udać się tam i przejąć śledztwo? Bo tutejsza policja, która już przyjechała na miejsce zdarzenia, staje się agresywna wobec moich chłopców. Mógłbym zdzwonić do lokalnej prokuratury, ale przecież pan może podjąć czynności, gdy pan pierwszy przyjedzie na miejsce zdarzenia. Żółć zgodził się natychmiast i po chwili zmierzał już na miejsce limuzyną z SON. Gdy przyjechał, na jezdni leżały w workach dwa trupy, w tym jedno dziecko. Przód samochodu pancernego wicepremier Purchawy wbił się w tył małego Renault Clio. Clio było całkowicie zmiażdżone. Do wypadku doszło na światłach. Clio musiało zatrzymać się przed przejściem dla pieszych i zostało uderzone z potworną siłą z tyłu. Obok pancernego Audi siedział kierowca SON i podśpiewywał sobie. Obok niego stało dwóch policjantów, domagając się dmuchania w urządzenie do badania poziomu alkoholu w wydychanym powietrzu.
Żółć podszedł do nich i pokazał legitymację prokuratorską. Policjanci opowiedzieli o zdarzeniu. Panie prokuratorze, wygląda na to, że kierowca pancernego Audi nie zauważył świateł i wjechał w stojące przed pasami Renault. Pasażerka i jej dziecko zginęli na miejscu. Renault uderzył też przechodzącego pasami starszego mężczyznę. Znajduje się już w szpitalu. W samochodzie przewożona była wicepremier Genowefa Purchała. Funkcjonariusze SON wynieśli ją z samochodu i zabrali do drugiego. Żółć zapytał, czy coś się pani premier stało. Nie, odpowiedział policjant, który był pierwszy na miejscu zdarzenia. Wygląda na to, że wypadek jej nie obudził, a charakterystyczne pomrukiwanie oraz zapach świadczyły o stanie upojenia alkoholowego pani premier. Zresztą nie tylko jej. Kierowca rządowego Audi wygląda na pijanego w sztok. Od pół godziny siedzi na ziemi i podśpiewuje, zupełnie nie zdając sobie sprawy, że zabił dwoje ludzi. Myślimy, panie prokuratorze, aby przewieźć go do izby wytrzeźwień, a następnie oddać do dyspozycji prokuratury. Kobieta, która zginęła, jest żoną brata jednego z policjantów i panuje u nas straszne oburzenie. Żółć zamyślił się chwilę i odpowiedział. Wydaje mi się, że Renault zahamowało gwałtownie przed pasami, na które wtargnął pieszy. Trzeba zweryfikować, czy nie mieliśmy sytuacji, w której zarówno kierowca Renault, jak i Audi nie mogli nic zrobić, bo na jezdnię wtargnął pieszy. Takie rzeczy się zdarzają. Natomiast to, co panowie biorą za upojenie alkoholowe kierowcy, może być szokiem. Dopóki nie ma zrobionych badań krwi, nie wiemy, co się stało. Następnie podszedł do kierowcy. Proszę wstać, zażądał. Kierowca, zataczając się, wstał z ziemi. Żółć chwycił go za rękę i podprowadził do samochodu SON, który nadal czekał na poboczu. Siedziało tam dwóch funkcjonariuszy. Żółć przekazał im kolegę, polecając pojechać do szpitala na badania krwi. Wiedział, że w takiej sytuacji funkcjonariusze wydelegują jakiegoś innego do oddania krwi i będzie po krzyku. Następnie kazał się zawieźć do szpitala, w którym leżał pokrzywdzony mężczyzna. Zamierzał go zatrzymać i postawić zarzuty spowodowania wypadku. W szpitalu razem z policjantem udał się do dyrektora i pokazał legitymację, mówiąc: Przebywa u was pokrzywdzony w wypadku na ulicy Sienkiewicza. Muszę niestety postawić mu zarzuty i przesłuchać go na okoliczność wypadku. W takich sytuacjach działanie błyskawiczne jest jedyną szansą, aby ustalić przebieg zdarzeń. Po chwili Żółć zostawił policjanta przed drzwiami. Starszy mężczyzna leżał na łóżku. Nazywał się więcej niż pospolicie, bo Bogdan Kowalski. Miał szczęście, gdyż w wyniku uderzenia przewrócił się i tylko złamał nogę.
Żółć zapytał go najpierw o zdrowie, wypytał, czy coś mu zniszczono, zapewniając, że ubezpieczalnia sprawcy wszystko mu zwróci. Dowiedział się, że mężczyzna ma uszkodzone spodnie, okulary i płaszcz. Chwilę pożartowali, że spotkało się dwóch Bogdanów. Następnie przystąpił do przesłuchania. Żółć zamruczał pod nosem zarzuty spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym przez wtargnięcie na jezdnię przed nadjeżdżające Renault. Kowalski zeznał następująco. Gdy zbliżyłem się do pasów, zobaczyłem zielone światło. Popatrzyłem w prawo, gdzie zatrzymało się przed pasami Renault prowadzone przez młodą, ładną kobietę. Wszedłem na pasy, gdy nagle z prawej strony zaczęło nadjeżdżać z wielką prędkością Audi. Tuż przed Renault zaczęło ono hamować, ale i tak uderzyło w samochód z wielką siłą. Ruszyłem do przodu, aby nie zostać uderzony przez uderzone Renault. Niestety nie zdążyłem. Samochód otarł się o mnie i wywrócił mnie. Tak złamałem nogę. Widziałem jeszcze, jak drugi samochód podjechał i wyciągnęli kierowcę i pasażerkę Audi. Obydwoje wyglądali na pijanych. Pasażerkę odniesiono do drugiego Audi, a kierowca usiadł na ziemi i zaczął bełkotać. Czekając na karetkę, widziałem, jak pasażerka przed wsadzaniem do drugiego samochodu wymiotowała na ulicę. Więcej nie pamiętam. Żółć zaprotokołował następująco. Gdy podchodziłem do pasów dla pieszych, zobaczyłem czerwone światło. Licząc, że zdążę przed nadjeżdżającym Renault, wszedłem na pasy. Usłyszałem gwałtowne hamowanie Renault i po chwili równie gwałtowne hamowanie Audi. Niestety Renault zatrzymało się tak gwałtownie, że Audi nie zdążyło wyhamować i je zmiażdżyło. Po wypadku widziałem, jak wicepremier Genowefa Purchawa próbowała ratować osoby z Renault, ale pomimo starań nie udało się ich odratować. Po upewnieniu się, że czekam na karetkę i nic poważnego mi nie jest, wicepremier odjechała. Jej kierowca był w szoku z powodu wypadku. Przyznaję się do winy i przepraszam za nagłe wtargnięcie przy czerwonym świetle na pasy. Bardzo mi żal zmarłej kobiety i jej dziecka. Czuję się za to odpowiedzialny. Po zakończeniu protokołu podsunął go do podpisu, nakazując jeszcze napisać, że protokół odpowiada wyjaśnieniom. W czasie podpisywania przez Kowalskiego, który nie miał naprawionych okularów, zaczął mu mówić, jaka kara czeka sprawcę z Audi i że potrzebuje szybkiego podpisu, aby ten nie uszedł sprawiedliwości. Gdy tylko Kowalski protokół podpisał, Żółć zabrał go, a następnie wezwał towarzyszącego mu policjanta, aby zatrzymał podejrzanego i przewiózł do izby zatrzymań na komisariat. Gdy mężczyzna próbował coś krzyczeć w sprzeciwie, Żółć zatrzasnął drzwi za sobą i dał znać Niechuckiemu, że potrzebna jest szybka interwencja mediów narodowych, bo chciałby wygłosić za kilka minut oświadczenie sprzed szpitala.
Gdy Żółć oczekiwał na przyjazd mediów, policjanci wywozili na wózku skutego Kowalskiego. Zaczął on coś krzyczeć za prokuratorem, ale ten tylko wzruszył ramionami i spokojnie żuł gumę. Odkąd rzucił palenie, żucie gumy go uspokajało. Pomyślał też, że Niechucki mógłby mu załatwić nocleg u ojca Tomasza, bo z pewnością będzie musiał pójść na sprawę aresztową. Stanowski już załatwił faks z centrali prokuratury, który go upoważniał do prowadzenia tej sprawy i decydowania o wszystkim. Wiedział więc, że jutro odbędzie się posiedzenie aresztowe, a on musi się na nim stawić. Gdy po 15 minutach opuszczał szpital, czekały już na niego media narodowe. Ustawił się w poważnej pozie i powiedział do kamery. Przed chwilą zakończyły się czynności ze sprawcą dzisiejszego wypadku w Tarnobrzegu. Sprawca przyznał się do winy i przeprosił za swoje zachowanie. Wstępnie postawiono mu zarzut doprowadzenia do wypadku komunikacyjnego, ale nie jest wykluczona późniejsza zmiana kwalifikacji czynu, jeśli się okaże, że motywem działania sprawcy był jakiś rodzaj agresji wobec pani wicepremier. Pani wicepremier przeszła rutynowe badania lekarskie i jej życiu na szczęście nie zagraża niebezpieczeństwo. Niestety w wyniku działania sprawcy zginęły dwie osoby. Prokuratura zabezpieczy dziś majątek podejrzanego na poczet zadośćuczynienia dla rodziny zmarłych. Żółć musiał zostać w Tarnobrzegu, aby na drugi dzień móc dopilnować aresztu dla Kowalskiego, więc skorzystał z zaproszenia Niechuckiego na kolację z biskupem Tomaszem. Kolacja odbyła się w centralnym budynku kompleksu klasztornego. Została podana w wielkiej jadalni, której okna zdobiły witraże ze scenami z życia ojca Tomasza. Najpierw był witraż z narodzin, potem z wstąpienia do zakonu. Następnie było założenie mediów, różne uroczystości. A ostatni witraż przedstawiał ojca Tomasza już w szacie biskupiej. Widocznie ukończono go tuż przed uroczystością, bo miał jeszcze kilka szybek białych, niewypełnionych kolorami. Na środku stołu stał wielki świecznik, który oświetlał ogromnymi świecami liczne potrawy ułożone na stole. Ojciec Tomasz zajmował honorowe miejsce. Obok niego siedział prezydent, a po drugiej stronie premier. Pozostali goście należeli do najbardziej zaufanych oficjeli partii rządzącej i zakonu ojca Tomasza. Na kolację oczywiście nie zaproszono jednego z renegatów zakonnych, ojca Jana, który opuścił zakon w chwili, gdy ojciec Tomasz zerwał z Rzymem. Był on twórcą całego przekazu ewangelizacyjnego mediów ojca Tomasza i tak naprawdę autorem siły, którą ten posiadał, gdyż program ten przyciągnął ludzi do mediów ojca Tomasza. Od dawna był Prześladowany już nie miał wstępu do mediów. Otoczenie ojca Tomasza nienawidziło go, gdyż przypominał im o wartościach, gdy tymczasem oni pragnęli dokończyć program wywierania wpływów na władzę. Mimo to dotychczas czasami pokazywał się w kompleksie klasztornym. Jednak ostatnio ogłosił, że pozostaje przy rzymskim kościele i opuścił zakon. Jeden z biskupów, o których wiadomo było, że się nie podporządkuje poleceniu rządowemu, przygarnął go do swojej diecezji. Kolacja była poświęcona właśnie tym buntowniczym biskupom, którzy nie chcieli się zgodzić na zerwanie z Rzymem. Zakon i partia miały ustalić, co z nimi zrobić. Oczywiście po akceptacji przez starego. Żółć rozsiadł się wygodnie obok Nichuckiego i zapytał, co się będzie działo? Robimy plany, jak wzmocnić ojca Tomasza, szepnął Nichucki. Ty też masz rolę do odegrania, szczególnie wobec tych biskupów, którzy łamią jedność Kościoła w Polsce. Będziemy mieli na każdego coś miłego, odpowiedział Żółć. Od dawna już cap zbiera na nich kwity, to każdemu się coś przylepi. Ponoć w przyszłym miesiącu mają zaakceptować cię na prokuratora generalnego. Po chwili ucichli, bo zaczął mówić biskup Tomasz. Witam wszystkich szanownych gości, a przede wszystkim sekretarza pana prezesa Adama Wyciorę oraz oczywiście prezydenta i premiera. Jak panowie wiecie, ze względu na zdradę świętej wiary katolickiej, jakiej dopuścił się tak zwany biskup Rzymu, zostaliśmy zmuszeni, utrzymując pełną ortodoksję, powołać Kościół Narodowo-Katolicki. Zrządzeniem Opatrzności Bożej przyszło mi pełnić trudną misję biskupa, a za chwilę prymasa tego kościoła. Niestety, niektórzy biskupi polscy okazali się trwać w uporze i mimo, że przekonywałem ich osobiście, a także przekonywał ich minister Nichucki i Stanowski, nadal niektórzy odmawiają podpisania deklaracji założycielskiej. Tym samym wykluczają się ze wspólnoty narodowej, stają się odszczepieńcami, ćwierć Polakami. Nie uczestniczą już w naszym posługiwaniu, będąc przedstawicielami obcego państwa, jakim stał się Watykan w związku z zerwaniem relacji dyplomatycznych, co nastąpiło wczoraj. Z kraju będzie wydalony nuncjusz, a nuncjatura zostanie zamieniona w moją rezydencję. Dzisiaj musimy jednak postanowić, aby zło, które objawia się w buncie tych niegodnych biskupów, nie rozprzestrzeniło się na nasze biedne owieczki, które i tak są podburzane przez Radio Watykańskie do oporu wobec decyzji władzy i naszego Kościoła.
Dlatego też problem musimy załatwić szybko. Jak dobrze wiecie, od lat powtarzano uporczywe plotki i wznoszono oskarżenia przeciwko wielu wspaniałym biskupom o ukrywanie, tolerowanie, a nawet praktykowanie niegodziwej sodomii. Część z nich dotyczyła rzekomego wykorzystywania dzieci. Oczywiście oskarżenia te zostały oddalone, ale jak to mówią, nie ma dymu bez ognia. Patrząc na tych krnąbrnych biskupów, którzy się dzisiaj popisują tak wielką pychą, nie trudno zgadnąć, że i inne liczne grzechy na nich ciążą, skoro pycha jest tak rozbuchana. Przepaść woła przepaść, jak mówi Pismo Święte, w uniesieniu powiedział biskup Tomasz. Skoro w małej rzeczy jesteś niewierny, to i wielkiej będziesz niewierny. Otóż tym bardziej, skoro wielkiej rzeczy, jaką jest patriotyzm, są niewierni, to i w drobnych grzechach sodomii i pedofilii pewnie byli ci niegodziwcy niewierni. Dlatego też w porozumieniu z naszym kochanym rządem ogłosimy prawdę o tych szubrawcach. Zwalimy na nich wszystkie przypadki, które tak skrupulatnie różni nadgorliwcy zbierali i postawimy im zarzuty. Jest z nami dzisiaj człowiek, który już z niejednego problemu Polskę ratował. Człowiek bogobojny, uczciwy, patriota, mający wszelkie zadatki na męża stanu. Witam w naszym gronie prokuratora Bogdana Żółcia. Ja wiem od pana prezesa, już niedługo pan prokurator zostanie szefem naszej prokuratury. Jest pan człowiekiem niezwykłym w swej sprawności. Nawet dziś sprawnie pan przeprowadził śledztwo pozwalające uniknąć pomówień naszej drogiej wicepremier Purchawy, która mogłaby mieć drobne problemy wizerunkowe, gdyby nie sprawne wykrycie, ujęcie i zatrzymanie rzeczywistego sprawcy wypadku, a być może nawet zamachu. Żółć podniósł się, gdy wszystkie oczy spoczęły na nim i skromnie spojrzał z wdzięcznością na biskupa Tomasza. Następnie chwycił kieliszek szampana i wzniósł toast. Za prymasa Polski biskupa Tomasza. Wiwat! Wykrzyknął Nichucki. Ja też mówię wiwat! Zakrzyknął prezydent, rozglądając się dokoła, czy jego wiwat został zauważony. Podniosły się wszystkie ręce, zastukały kieliszki, rozbrzmiały okrzyki pochwalne. A biskup Tomasz patrzył na wszystkich z wdzięcznością i dawał rękoma znać, aby wrzawa ucichła. Następnie wstał i sam wzniósł toast. Za narody słowiańskie, które chronią prawdziwy Kościół przed zgnilizną Zachodu. Za braci prawosławnych, którzy od wieków trzymają kaganek ortodoksji. Znów podniosły się ręce i stuknęły kieliszki.
Nagle z krzesła podniósł się minister Antoni Kilbowski i rzekł uroczyście: Niech żyje sojusz braci Słowian, niech żyją bratnie narody rosyjski, ukraiński i białoruski. Wiwat panslawizm! Zakrzyknął Stanowski. Toastom i przemówieniom nie było końca. Premier, mający już mocno w czubie, zaczął domagać się prawa do przemówienia i na chwilę wszyscy ucichli. Wstał i powiedział tonem uroczystym. Szanowni Państwo, opisywana tutaj historia wrobienia człowieka w sprawstwo wypadków coś chyba nam wszystkim przypomina, prawda? Myślę, że wiele miałoby do powiedzenia obrońca chłopaka z Seicento, który miał nieszczęście zderzyć się z pancernym samochodem pani premier Szydło. Myślę, że tego typu praktyki, jakie były prowadzone przez prokuraturę w tamtej sprawie, ukrywanie pewnych dowodów, zaginięcie tych dowodów, świadczą o tym, w jakim kierunku Polska obecnie idzie i że my jesteśmy tak naprawdę tylko mały krok od takiego poziomu degrengolady, degeneracji, jaką opisuję tutaj w karierze prokuratora Żółcia.